What's the plan? We distract, you join?
Odwracamy ich uwagę, a ty kradniesz?
No, there's too many people.
Za dużo ludzi, musimy zagrać.
We're gonna have to play. I don't know, man. These guys have done nothing but play cards since they died.
Oni grają od kiedy umarli, to wyjadacze.
They're sharks. Yeah, that's okay.
Nie będziemy grać fair.
We're not gonna play fair. These gloves are paired to my penknife, so I can change the cards that are in your hand.
Rękawiczki połączone z moim scyzorykiem. Mogę zmieniać twoje karty.
Uh, wait. I'm more of a slots girl.
Ja tam wolę automaty.
It's up to you, Ingrid.
Musisz nam pomóc, bo to twoje konto.
It's your account, and you're risking a lot of your money. But I
Zaryzykujemy sporo kasy, ale powinno się udać.
Ah, hell.
A co tam?
Easy come, easy go, right?
Łatwo przyszło, łatwo poszło.
Let's take these rich jerks for everything they've got.
Oskubmy tych bogatych palanków.
Yes.
Moja dziewczyna.
Okay. Okay. What's my role?
A moja rola?
You.
Twoja?
Don't move. You're my eyes.
Będziesz moimi oczami.
Madams and messieurs, welcome to Poker Night at Lakeview.
Panie i panowie, witamy na wieczorze pokera.
Ladies and gentlemen, net worth.
Proszę przedstawić swoje aktywa.
Hey, it's not the size, it's what you do with it.
Nie liczy się wielkość, ale jakość.
Miss Kannerman?
Panno Kennerman,
Oh, uh, um, raise one hundred thousand.
podbijam o sto tysięcy.
Hmm. Players, reveal your cards.
Proszę pokazać karty.
Three of a kind. Nasheman Jangshaman.
Trójka. Wygrywa panna Kennerman.
Miss Kannerman wins.
Yes.
Tak, wygrałam.
Hey, one of your nerds found the penknife that's being used right now in the atrium.
Jeden z nerdów znalazł scyzoryk. Ktoś używa go w atrium. Nora, to ty?
Nora, is that you?
Hey,
Cześć, Lucy.
Uh, what are you doing here?
Co tu robisz?
interviewing.
Mam rozmowę.
On this floor?
Na tym piętrze?
<laughs> Yeah, right.
Akurat.
Craig, come on.
Rusz się, Craig.
Chop, chop.
Excuse
Let's go.
Przepraszam.
me. Yeah, okay, okay.
Szybciej.
Craig, come on.
I'm right behind you.
Idę.
Miss Kahneman, place your bets.
Proszę obstawić.
Call.
Sprawdzam.
Jack high flush?
Poker znowu wygrana.
Miss Kahneman wins again.
<laughs> Okay. <laughs> So satisfying.
Jak miło.
You know what?
A to dla ciebie.
This one is for you, sir.
You're as generous as you are beautiful.
Hojna i piękna.
Yeah, just don't spend it all in one place.
Tylko nie wydaj wszystkiego od razu.
Hey there, folks. Come check out Poker Night, huh? You don't want to miss this.
Wpadliście na pokerka.
The high rollers are out in force.
Obstawiamy najwyższe stawki, a kto by tam chciał grać?
But hey, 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 who wants to play cards, huh? Pick a card, any card, huh?
Lepiej wybierzcie kartę.
Not in poker, though.
Ale nie w pokerze.
<laughs> You don't get to pick in poker.
Tam to jest zakazane.
This all-American farm boy one is
Amerykański wieśniak się zacina, czyli jesteśmy blisko.
must be close.
Oh, God.
Boże.
Last hand, we gotta go.
Ostatnie rozdanie i spadamy.
Um, all in.
No.
All in.
Call.
Że co? Sprawdzam.
Um,
Wyrzuciłem scyzoryk.
Uh, just, just kidding.
Żartowałam.
<laughs> Never mind. No all in.
Nie gram za wszystko.
no takebacksies.
Nie można się wycofać.
Players, reveal your cards.
Proszę pokazać karty.
All good things don't come to an end.
Nic nie trwa wiecznie.
Okay. Okay, we can beat three kings, you know, just gotta have faith.
Przebijemy trzech króli, wierzę w to.
Full house.
Full.
And we're fucked.
Mamy przejebane.
Uh, we could still get a flush though, right?
Możemy jeszcze mieć pokera, ale szanse na to wynoszą
It has to be a straight flush to win, and the odds of that happening are like...
three point one two five percent.
trzy i jedna ósmą procenta.
That's actually better than I thought.
Więcej niż myślałem.
Damn.
Szlag.
Okay, so then just lucky seven.
Potrzebujemy szczęścia i
Lucky seven of hearts, right?
Seven of hearts.
siódemki kier. Właśnie.
Seven of hearts.
Siódemki. Stół karciany.
Uh-oh. Come on, baby.
Błagam. Co? Boże! Widzieliście?
We gotta go. We gotta go.
Spadamy.
We gotta go. No, no, no. They'll credit your account.
Przeleją ci kasę.
All right, let's go.
Idziemy.
How it got there, I swear I'm innocent.
Nie wiem, skąd się wziął. Jestem niewinny.